Witajcie. Dziś zabieram Was do New Jersey, które wszystkim uwielbiającym niezwykłe historie nieodłącznie kojarzy się z diabłem. Diabłem z Jersey, będącym jednym z najbardziej enigmatycznych stworów w amerykańskim folklorze. Jego niezwykła historia sięga XVIII wieku i związana jest z regionem Pine Barrens, znajdującym się, jak nazwa tytułowego diabła wskazuje, w stanie New Jersey. Legenda, która co jakiś czas wraca na pierwsze strony gazet, niezmiennie fascynuje nie tylko mieszkańców USA, ale także miłośników tajemnic i zjawisk nadprzyrodzonych na całym świecie. Diabeł z Jersey stał się tematem książek, artykułów i filmów dokumentalnych, a jego historia, pełna grozy i tajemnic, od lat wzbudza ciekawość i przerażenie. Pierwsze wzmianki o diable z Jersey sięgają 1735 roku i miejscowości Leeds Point. Ponoć wszystko zaczęło się od kobiety znanej jako Mother Leeds, matki 12 dzieci, która dowiedziawszy się, że po raz kolejny jest w ciąży, miała wykrzyknąć: „Niech to będzie diabeł!” Zgodnie z życzeniem i przekazywanymi sobie z ust do ust opowieściami, jej 13. dziecko, zamiast urodzić się jako zwykłe niemowlę, przyszło na świat pod postacią przerażającej hybrydy. Potwora o głowie konia, skrzydłach nietoperza, długiej szyi, kopytach i szczurzym ogonie. Podobno podczas narodzin rzeczony diabeł miał zabić położną, a następnie uciec przez komin i zniknąć w gęstych, ciemnych lasach Pine Barrens. Niektóre wersje legendy sugerują, że Mother Leeds miała być wiedźmą lub osobą uważaną za związaną z siłami nadprzyrodzonymi, co dodatkowo wzmacniało klimat grozy otaczający tę niezwykłą historię. Część badaczy sugeruje także, że opowieść mogła zrodzić się na skutek rodzinnych konfliktów. Daniel Leeds, patriarcha rodziny, był kontrowersyjną postacią w kolonialnym New Jersey. Publikował almanachy, w których umieszczał różne prognozy astrologiczne i religijne, wywołując tym samym coraz to nowe konflikty z sąsiadami i narażając się na krytykę ze strony społeczeństwa.
Faktem jest, że Benjamin Franklin, czyli przyszły ojciec założyciel Stanów Zjednoczonych, parodiował Leedsów w swoich publikacjach, co z kolei niewątpliwie przyczyniło się do nadania rodowi Leeds złej sławy. Mówi się nawet, że mit diabła z Jersey mógł mieć na początku charakter czysto satyryczny, a jego celem było, powiedzmy, że przypięcie rodzinie Leeds symbolu albo, jak kto woli, łatki w postaci diabelskiego stworzenia. Pierwsze doniesienia o diable z Jersey pojawiły się w XIX wieku. To właśnie wtedy mieszkańcy okolicznych wiosek zaczęli zgłaszać ataki na zwierzęta gospodarskie. W latach 1800 do 1840 zarejestrowano liczne przypadki, w których znaleziono zmasakrowane ciała zwierząt, przypisując je działalności tajemniczego stworzenia. Początkowo podejrzewano wilki lub dzikie psy, jednak wiele osób twierdziło, że ślady i obrażenia na ciałach zwierząt wskazywały na coś o wiele bardziej niepokojącego. Coś, czego żadne zwierzę nie mogło się dopuścić. W 1816 roku doszło do jednego z najbardziej znanych spotkań z diabłem z Jersey, które miało miejsce podczas polowania byłego króla Hiszpanii, Józefa Bonaparte, brata Napoleona. Jak sam twierdził, podczas polowania natknął się na dziwne stworzenie o czerwonych, świecących oczach, które bez dwóch zdań przypominało istotę z legendy. Opowiadał, że kiedy spojrzał w oczy stworzenia, poczuł przerażenie, które sprawiło, że nie mógł się ruszyć. A ponieważ był osobą znaną, powszechnie cenioną, a jego słowa brane były na poważnie, ta relacja dodała wiarygodności opowieści o diable z Jersey. Mieszkańcy Pine Barrens niejednokrotnie natrafiali na dziwne ślady kopyt w błocie, które nagle się urywały, co sugerowało, że istota, która je pozostawiła, mogła unosić się w powietrzu. Owe znaleziska wzbudzały strach i niepokój, sprawiając, że ludzie zaczęli wierzyć w potwora, który zamieszkuje lasy New Jersey. Potwora, który atakuje bez ostrzeżenia. Największa aktywność diabła z Jersey przypada na pewien tydzień w roku 1909. W New Jersey oraz sąsiednich stanach Pensylwanii i Delaware w ciągu zaledwie kilku dni odnotowano setki relacji na temat obserwacji stworzenia. Tym samym diabeł trafił na łamy największych gazet.
Cytowane w artykule relacje świadków były do siebie niezwykle zbliżone. Wszyscy opisywali istotę jako latającego potwora o głowie przypominającej głowę konia lub dużego psa i, jak mówili, wyrazisty profil i kształt głowy były szczególnie przerażające. Twierdzili też, że miał błoniaste skrzydła, podobne do skrzydeł nietoperza, które były nieproporcjonalnie duże względem ciała i miały rozpiętość około 2 stóp. Jego tylne kończyny przypominały nogi ptaka, jak u żurawia, co nadawało z jednej strony dziwacznego, a z drugiej niepokojącego wyglądu. Wspominali o czerwonych, jarzących się w ciemności oczach, które były ponoć najbardziej charakterystycznym i przerażającym elementem jego wyglądu i o przeraźliwym dźwięku, który wydawał, porównywanym do krzyku kobiety lub dzikiego zwierzęcia. Media intensywnie relacjonowały sprawę, a mieszkańcy New Jersey byli w stanie niemalże zbiorowej paniki. Szkoły i fabryki zamykano, a ludzie unikali wychodzenia z domów po zmroku. Policja zorganizowała nawet specjalne patrole, aby spróbować schwytać lub przynajmniej odstraszyć stwora, ale wszystkie próby okazały się bezskuteczne. Po tym pełnym napięcia i strachu tygodniu relacje nagle ucichły. Podejrzewano, że to dlatego, żeby nie wywoływać masowej histerii, choć chyba na to i tak było już za późno. Po 1909 roku doniesienia o diable z Jersey stały się rzadsze, jednak nie zanikły całkowicie. W 1951 roku w miasteczku Gibbstown grupa dzieci zgłosiła, że spotkała dziwnie wyglądające stworzenie przypominające latającego potwora. W 1991 roku motocyklista w Pine Barrens twierdził, że diabeł z Jersey przeleciał tuż nad nim. Również jeden ze świadków podróżujących samochodem opisał swoje doświadczenia w następujący sposób. Jechałem przez Pine Barrens nocą i nagle zobaczyłem, jak coś wielkiego i czarnego przeleciało tuż nad moją maską. Jego skrzydła były potężne, a kiedy spojrzałem, zauważyłem wpatrujące się we mnie czerwone oczy. To było coś, czego nigdy nie zapomnę. Choć przez wielu uważany za mit, diabeł z Jersey jest wyjątkowym fenomenem kulturowym, który głęboko zakorzenił się w folklorze Ameryki, zwłaszcza wśród mieszkańców stanu New Jersey. Fascynacja tą tajemniczą istotą nie ogranicza się jedynie do lokalnych przekazów. Stwór z Pine Barrens stał się przedmiotem licznych badań, hipotez, a także inspiracją dla dzieł popkultury, książek, filmów i programów telewizyjnych. Z czasem stał się wręcz ikoną.
Pojawił się między innymi w odcinkach popularnego serialu z Archiwum X, gdzie jego postać została przedstawiona jako tajemnicze, grasujące po lesie stworzenie.
Ever hear of something called the Jersey Devil?
Mulder, it's the same story I've heard since I was a kid. It's a folk tale, a myth.
Programy telewizyjne, takie jak Destination Truth oraz Monsters and Mysteries in America, również poświęciły diabłu z Jersey specjalne odcinki, przedstawiając świadków, którzy rzekomo spotkali stwora, oraz badaczy próbujących ustalić prawdziwość ich relacji.
This episode of Destination Truth, Josh and his team return to the United States to investigate the infamous and frightening Jersey Devil. And
Something came flying straight up out of the trees, had a very large wingspan.
Temat diabła z Jersey chętnie podejmuje literatura, szczególnie literatura grozy i science fiction. W książkach o kryptozoologii, które opisują mityczne stworzenia na całym świecie, diabeł z Jersey zajmuje ważne miejsce obok takich postaci jak Wielka Stopa czy Chupacabra. Przedstawia się go jako jedno z najbardziej intrygujących zjawisk tego typu w Ameryce Północnej, spekulując na temat jego możliwego pochodzenia i szukając potencjalnych wyjaśnień dla licznych spotkań i relacji na jego temat. A relacje świadków spotkań z diabłem z Jersey są przeróżne, ale ich liczba sugeruje, że stworzenie to nie jest jedynie legendą, ale może mieć związek z realnymi zjawiskami, których natura pozostaje niewyjaśniona. Świadkowie zgadzają się w jednym. Wszyscy podkreślają, że spotkania z diabłem są przerażającymi doświadczeniami, które trudno porównać do czegokolwiek innego. Wśród licznych relacji wyróżnia się świadectwo kobiety imieniem Jane, która spotkała diabła podczas wieczornego spaceru w Pine Barrens. Jak mówiła, było ciemno, kiedy zauważyłam dziwny cień na ziemi. Spojrzałam w górę i zobaczyłam ogromnego stwora z błoniastymi skrzydłami. Czerwone oczy spojrzały prosto na mnie, a dźwięk, który wydał, przeniknął mnie na wskroś. Uciekłam przerażona, ale do dziś mam koszmary. Jej relacja odzwierciedla to, co mówi wielu innych świadków: przerażenie i poczucie bezradności. Inny świadek, John Irwin, w latach 90. relacjonował swoje doświadczenie z diabłem z Jersey, które miało miejsce na odludnej drodze. Jak sam twierdził, widział stworzenie o długości około 6 stóp, czyli niecałych 2 metrów, które wyszło z lasu i stało na poboczu drogi. Jego opis stworzenia był zbliżony do innych relacji. Skrzydła, długi ogon i wyłupiaste czerwone oczy. Irwin powiedział: Patrzyłem na niego przez kilka sekund, ale czułem, jakby to trwało wieczność. Wiedziałem, że muszę się ruszyć, ale byłem sparaliżowany strachem.
I mimo że najbardziej spektakularne przypadki obserwacji diabła z Jersey miały miejsce na początku i pod koniec XX wieku, to także w XXI wieku pojawiły się nowe doniesienia o spotkaniach z tym tajemniczym stworzeniem. W 2015 roku David Black, mieszkaniec New Jersey, twierdził, że podczas jazdy samochodem zauważył dziwną istotę przelatującą nad drogą. Udało mu się uchwycić na zdjęciu ciemną sylwetkę przypominającą skrzydlatą postać z długim ogonem. Fotografia stała się wiralem i wywołała ogromne poruszenie w mediach społecznościowych, a przy okazji podzieliła internautów na tych, którzy uważali ją za dowód na istnienie diabła z Jersey oraz tych, którzy widzieli w niej jedynie cień lub złudzenie optyczne. Inny przypadek miał miejsce w 2016 roku, gdy małżeństwo z Filadelfii relacjonowało spotkanie z diabłem podczas wycieczki do Pine Barrens. Kobieta opisała swoje doświadczenie jako paraliżująco przerażające, wspominając o czerwonych, jarzących się oczach, które przez chwilę wpatrywały się w nią, po czym zniknęły w ciemności lasu. Byłam pewna, że to tylko historia dla turystów, ale teraz wiem, że coś tam jest i to coś, czego nie da się wyjaśnić racjonalnie, mówiła. Takie relacje z ostatnich lat ożywiają zainteresowanie legendą i przypominają, że diabeł z Jersey pozostaje zagadką. Przez lata pojawiło się wiele teorii, które próbują racjonalnie wyjaśnić, czym właściwie jest diabeł z Jersey. Jedna z hipotez sugeruje, że legenda o diable mogła być oparta na realnych spotkaniach z dużymi ptakami drapieżnymi, takimi jak żurawie czy orły, które w odpowiednich warunkach oświetleniowych mogą wydawać się nienaturalnie duże i przerażające. Nocą, szczególnie w gęstym lesie Pine Barrens, spotkanie z takim zwierzęciem mogłoby istotnie wywołać przerażenie i doprowadzić do tworzenia i przekazywania dalej opowieści o spotkaniu z mitycznym stworem. Inna teoria mówi o możliwości istnienia nieznanego gatunku zwierzęcia, które mogło zamieszkiwać gęste lasy New Jersey i okresowo pokazywać się ludziom. Zwolennicy kryptozoologii, dziedziny zajmującej się poszukiwaniem nieznanych nauce gatunków, twierdzą, że diabeł z Jersey może być jednym z takich stworzeń, ukrywającym się w lasach Pine Barrens, które stanowią jedne z najdzikszych i najmniej zbadanych terenów w tym regionie. Niektórzy badacze próbują wyjaśnić fenomen diabła z Jersey poprzez socjologiczne i psychologiczne mechanizmy, takie jak zbiorowa panika czy efekt nocebo, przekonanie o istnieniu zagrożenia, które może wywołać realne, fizyczne objawy strachu i niepokoju.
Panika z 1909 roku, kiedy to setki ludzi zgłaszały spotkania z diabłem, może być zatem przykładem masowej histerii wywołanej przez medialne relacje i wzajemne oddziaływanie relacji świadków. Kiedy jedna osoba donosiła o przerażającym stworzeniu, inne osoby mogły zacząć przypisywać zwykłym zdarzeniom nadprzyrodzone cechy, co prowadziło do rozprzestrzeniania się opowieści o diable. Dla mieszkańców New Jersey diabeł z Jersey nie jest jedynie potworem, ale również symbolem lokalnej tożsamości. Istota ta stała się na tyle rozpoznawalna, że wpłynęła na wybór nazwy drużyny hokejowej New Jersey Devils. Klub nawiązuje do postaci diabła z Jersey, co stanowi zarówno formę hołdu dla lokalnego folkloru, jak i element promocyjny. Dzięki temu stwór z Pine Barrens jest na co dzień obecny w świadomości mieszkańców stanu, stając się tym samym częścią ich dziedzictwa kulturowego. Pine Barrens, miejsce, z którym związana jest legenda, również stało się atrakcją turystyczną dla osób poszukujących przygód i zainteresowanych zjawiskami nadprzyrodzonymi. W październiku, w okolicach Halloween, w wielu miejscach w stanie odbywają się specjalne wycieczki śladami diabła, które przyciągają zarówno miłośników tajemnic, jak i tych, którzy po prostu lubią się bać. Z roku na rok przybywa również festiwali, warsztatów oraz wystaw tematycznych poświęconych diabłu z Jersey, na których prezentowane są dawne fotografie, wycinki z gazet, a także rekonstrukcje wyglądu legendarnego stwora. Choć od pierwszych doniesień o diable z Jersey minęły wieki, to jego historia zdaje się nie mieć końca. Pine Barrens pozostaje miejscem pełnym zagadek i tajemnic, a sam diabeł, niezależnie od tego, czy jest tylko opowieścią, czy też realnym stworzeniem, nadal inspiruje, przeraża i fascynuje. Można powiedzieć, że diabeł z Jersey to więcej niż tylko istota. Jest personifikacją ludzkiej potrzeby przekraczania granic wyobraźni. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że historia diabła z Jersey przypadła wam do gustu i tak jak mieszkańcy New Jersey zechcecie podać ją dalej. Zachęcam was też do zasubskrybowania Sekretów Świata wszędzie tam, gdzie słuchacie swoich ulubionych podcastów i zostawienia oceny. Podzielcie się też w komentarzach historiami, które chcielibyście usłyszeć. Do usłyszenia.